Przejście do zaświatów, część pierwsza.
Martin Tajemniczy.
Ja! Rewelacja!
A, nie ruszaj, Martin!
A wiesz, że zanim kogoś zmumifikują, wysysają mu mózg przez nos?
A wiesz, że mama nie lubi, jak robi jej się bałagan pod jej nieobecność?
Jaki znowu bałagan? Ja prowadzę badania.
O, zupełnie nie oddaje stanu rzeczy.
Dość silny kwas tu trzymasz.
Agencie tajemniczy, przebrała się miarka. Musisz się przestać zachowywać jak dziecko.
Ale to był wypadek.
Powtarzasz to za każdym razem, kiedy rujnujesz mi biuro. Czas już, żeby to zmienić.
Więc chciałabyś coś zmienić? Świetnie, zaraz się zmieni.
Bardzo się cieszę.
Tak, zmienię to, jak rozwiązuję wszystkie sprawy. Zmienię to, że jestem gotów na każde twoje zawołanie. Zmienię to, że ratuję świat częściej, niż japie zdarza się zapomnieć zmienić koszulę.
Cóż, skoro masz takie podejście, proponuję, żebyś wszystko przemyślał w czasie dwutygodniowego zawieszenia!
Zawieszenia!
Chyba żyjesz przeszłością. Martin, proszę, mógłbyś przestać oglądać tę głupią powtórkę i pogodzić się z dwutygodniowym zawieszeniem?
Zawieszenia!
Z niczym się nie godzę.
Zawieszenia!
To był wypadek, a mama zachowała się bardzo nierozsądnie.
Ua, to przynajmniej posprzątaj w pokoju. Masz teraz dużo czasu. O, może przynajmniej zechcesz zerknąć na to. To wyniki testu kwalifikacyjnego na studia.
Nuda.
Może to dla ciebie normalne, że wykopują cię z centrum, ale studia są czymś, do czego powinieneś się przyłożyć.
Studia mi niepotrzebne i centrum mi niepotrzebne. W przyszłości zamierzam być wolnym strzelcem.
Już wiem, czemu boisz się to otworzyć. To jasne, po prostu wstydzisz się, bo wiesz, że mój wynik jest lepszy niż twój.
Dostałem tylko 901 i co?
Tylko 901? Martin, zabrakło ci jednego punktu do maksymalnej liczby. To nie do wiary. Ja dostałam tyle samo.
<laughs> Dobre!
O, jak ja to przeżyję?
<laughs> Cały czas opowiadasz mi, że jesteś ode mnie mądrzejsza, a to wszystko bzdura!
Standardowe testy nie oddają dokładnie poziomu inteligencji.
Ha, tak, tak. To co będzie lepsze? Jakiś wielki uniwersytet czy prestiżowa szkoła prywatna?
A może uniwersytet dla kretynów? Świetnie byś się tam nadawał.
Centrum wzywa.
Martin, albo dzięki swojemu geniuszowi nauczyłeś się zakrzywiać czas, albo zapomniałeś, że jesteś zawieszony.
Zwariowałaś? Na pewno mama dzwoni, żeby mnie przeprosić.
Ja naprawdę w to wątpię.
Alarm, zawieszony agent. Alarm, zawieszony agent.
Ej, co się dzieje? Łapy precz, no!
Przepraszam, Martin, nie miałem czasu zmienić twoich danych, nim was wezwałem.
Ty wezwałeś?
Mama dawno temu miała wrócić z wakacji na Jamajce. Sam już nie wiem, co robić. Nigdy wcześniej bez niej nie pracowałem. Ani razu nie była nawet chora.
Mama zazwyczaj się tak nie zachowuje.
Próbowałem ją znaleźć. Lokalizacja satelitarna, fale radiowe zniknęła bez śladu zupełnie.
To znaczy, że nie wezwała mnie tu po to, żeby mnie przeprosić?
Martin, odrobinę taktu! Ach, pomożemy ją znaleźć.
Mówcie za siebie. Ja jestem na przymusowym urlopie, prawda?
A gdzie zacząć?
Chętnie bym przyjął zawieszenie, gdybym ją mógł zobaczyć w tym.
Może coś będzie w komputerze?
Bardzo możliwe, ale wszystko chronią szyfry.
Powodzenia, nie złamiesz zabezpieczeń centrum. Wszystko chroni dynamiczne hasło i nawet...
Złamałam.
O? Ale jak no, co?
Nie tylko ty umiesz się włamywać do chronionych serwerów, choć masz 901. Dobrze, powinien być jakiś plan wycieczki do... Zaraz, zaraz. Mama nie pojechała na wakacje. Ma jakąś misję w Tybecie.
Naprawdę? Świetnie! Na pewno poszukuję Yeti!
To cię teraz zaciekawiło?
No może, no wiesz, nauka.
Jedziemy po nią.
O, to co, idziesz z nami?
Wiesz, poszedłbym, ale przecież nie mogę, no bo jestem zawieszony w czynnościach.
Zapomniałem o tym, Martin. Oczywiście przywrócimy cię do służby, tylko że zupełnie nie wiem, jak się to robi.
Nie martw się, Billy, już ja się tym zajmę.
Ej, skoro już tam jesteś...
Nie, Martin, nie poprawię wszystkich twoich dwój. To zdumiewające, jakby inny świat.
Tak, wspaniale, tędy.
Woohoo! <laughs> O, znajomi z klubu geograficznego nie uwierzą mi, że byłam w Tybecie.
To przywieź z wycieczki jaka?
Diana stoi na czymś.
O, to pergamin. To pismo mamy. Była tutaj.
Wygląda na to, że szukała czegoś, co nazywa się przejście. To potężne wrota na szczycie świata. A trudno znaleźć wyższe miejsce niż to.
Świetnie. Tylko jak się dostaniemy na drugą stronę jeziora? Przelecimy?
A? Jesteś taka nadęta, że to niewykluczone.
Hej, Japa znalazł łodzie.
Ha, najsprytniejszy okazał się Neandertalczyk.
Śpiewajmy, Japa! Wiosło, wiosło, wiosło w garść!
Miejsce straszne. Japie nie podoba.
Ty po prostu wiosłuj, nie będziesz myślał o czym innym.
Tutaj jest pięknie, w pewien zwichrowany sposób.
Spójrz! Wygląda jak Billy!
O, ale z ciebie palant!
Do lasu i biegiem! O, ten koleżka to pewnie pozostałość z czasów prehistorycznych.
Odcięty od ewolucji w tym zapomnianym jeziorze? To ma sens.
Gdzie tam? Na pewno na dnie jeziora jest coś jak przejście czasoprzestrzenne. Zrobię zdjęcie dla miesięcznika paranormalnego.
I po co w ogóle próbować?
Nie chcę was straszyć, ale to miejsce ma w sobie coś wyjątkowo niepokojącego. A! Okropny stwór na 12! Na glebę!
Co teraz?
Biegniemy! Znów na nas leci! Już!
Zamierzamy tym przejść?
Uda nam się, szybko!
Japa strach wysokości.
Dobrze, Japa. Nie patrz w dół, no idź!
Pewnie oboje sobie myślicie, o, jaki fajny most do skoków na bungee. Gdybyście jednak nie słyszeli tych strasznych wrzasków, to przypominam, że to coś się zbliża!
Myślisz, że nie słyszę? Mam zatarasowane przejście! No idź, Japa!
Aaaa!
Jest bardzo źle.
Japa, no chodź! Chodź! Wspinajcie się, mam pewien pomysł!
Wybrano sieć.
No i dobrze.
Jesteś pewien, że te wrota są tam na górze?
Wskazują na to notatki mamy.
Im bliżej podchodzimy, tym staje się jaśniejsze, że nas tu nie chcą.
Więc trzeba się pośpieszyć.
Niedobry pomysł.
On ma rację. Rozbijmy obóz tutaj. Wyruszymy rano.
A tymczasem wróci to ptaszysko. Sieć nie zatrzyma go na zawsze.
Zmienił zdanie.
Tak, pośpieszmy się, to dojdziemy jeszcze przed zmierzchem.
No i to jest właśnie motywacja.
Ha, nareszcie wiem, co się stało.
Gdzie jest mama?
Nie, już wiem, skąd ten twój wynik. Czytałam raz o chłopaku, który zakreślał odpowiedzi tak, by wyszedł kształt choinki. Przypadkiem dostał piątkę. Tak samo musiało być z tobą.
Ciągle o tym myślisz? Pogódź się z faktem, że mój poziom inteligencji jest taki sam jak twój, a może nawet wyższy.
Ach tak? Udowodnij.
Chcesz? To proszę. Ja wiem, że to siły nadnaturalne utrzymują tego strasznego mnicha w powietrzu. Przepraszam, nie widział pan wysokiej kobiety, nerwowej, pokrzykuje na każdego.
Ja widzę tylko prawdę.
To chyba znaczy nie. Idziemy. Przepraszamy za kłopot, czas już na nas.
Zaraz, zaraz, spójrz na te wrota. To na pewno przejście, którego szukała mama.
Kto chce wejść do środka, musi odpowiedzieć.
Znaczy co, jakiś test? Super! Wymiatam testy.
Tamten test to był fuks. Proszę, chodźmy.
Kto odpowie dobrze, może wejść. Kto odpowie źle...
Kto odpowie źle, poleci w tę przepaść. Nie warto, Martin.
Po prostu nie chcesz, żebym znów się wykazał. No trudno. Proszę, pytaj.
Dobrze więc. Tam, gdzie ma siła zamkniętą drogę, ja delikatnym ruchem przejść mogę. Wielu przed drzwiami stałoby długo, gdybym ja nie był ich wiernym sługą. Powiedz, młodzieńcze, czym jestem?
Martin, skup się proszę. Tutaj nie będzie poprawki. Nie śpiesz.
Kluczem!
No pięknie, oblałeś.
Tak jest. Możesz przejść.
Ale tu śmierdzi.
To odór zła.
Trochę jak w twoim pokoju.
Tyle tu drzwi i korytarzy, że można by badać to miejsce przez rok.
Idźmy głównym korytarzem, proszę.
Coś takiego zaatakowało nas w jeziorze. Spójrz, jest ich więcej. A jeden musiał chyba rozprostować nogi.
I poszedł sobie na spacer na dół, no jasne.
Myślę, że te stwory w jakiś sposób ożywają.
No, tu.
Powiedziałbym, a nie mówiłem, ale...
Jakbyśmy mieli mało kłopotów. Mamo, jesteś tutaj? To miejsce jest gorsze niż złe.
Sam nie wiem. Trochę dobrej muzyki i byłby odlotowy klub. O! Mama!
Już dobrze, przyszliśmy cię uratować.
Przeczułam, że mnie znajdziecie.
Mamo, przepraszam za swoje zachowanie. Obiecuję, że wszystko naprawię, a najpierw cię stąd wydostanę.
Obserwowałam wszystko. Uniknęliście moich pułapek. Zbliżaliście się zdecydowani, by mnie znaleźć, więc przygotowałam się i...
Ej, co ty nam robisz?
Nie trudno zgadnąć. Zamknęła nas w jakimś polu siłowym.
Japa nie stoi na ziemi.
Ha, jesteście zbyt ufni.
Tak? Ha, więc ostatni raz wyświadczam ci przysługę. Odchodzę!
Nic już nie rozumiem. Czemu to robisz?
Całe życie szukałam właśnie tego miejsca. To jest przejście, bezpośrednie połączenie naszego świata i zaświatów.
To już rozumiem, co tu robisz.
Wręcz przeciwnie, Martin. Poszukiwałam przejścia po to, żeby je zniszczyć. Uderzyć w samo jego jądro. Ale kiedy tu weszłam, zafascynowała mnie jego potęga. Chciałam z tym walczyć, ale nie udało się. A teraz wszystko jest tutaj na moje rozkazy.
Ech, jeśli rządzi piekłem tak samo jak centrum, to mamy kłopoty.
Niedługo zacznę siać całkowite zniszczenie. A skoro nie ma już moich najlepszych agentów, kto mnie może powstrzymać?
To nie do wiary. Mama zupełnie postradała rozum.
Co ty myślisz?
Te piękne stworzenia dotrzymają wam towarzystwa, ale ostrzegam, po przebudzeniu bywają zwykle głodne. <laughs>
Czekaj! Wracaj!
Nie martw się, nie odejdzie daleko.
Wybrano żyletę.
A, i co to pomogło? Wścieknie się jeszcze bardziej!
To już chyba niemożliwe.
Nieźle, Martin. Popracuj tylko nad celnością, jeśli zamierzasz spróbować jeszcze raz. O, ale wydaje mi się, że twój niezbędnik ma jakąś awarię. Bądźcie grzeczni, albo nie. Co mnie to obchodzi? <laughs>
Ciąg dalszy nastąpi.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Paweł Galia. Dialogi polskie Piotr Radziwiłowicz. Dźwięk i montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Paweł Araszkiewicz. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Billy Cezary Kwieciński, Mamma Elżbieta Jędrzejewska i inni.